Ta historia przydarzyła się mi i mojemu przyjacielowi. Jesteśmy w tym samym wieku, mamy 23 lata. Pewnego razu zdecydowaliśmy się wybrać na kemping do lasu na dwie noce. Las był położony w górach Adirondack w stanie Nowy Jork. Obaj bardzo lubiliśmy przyrodę. Często spędzaliśmy wspólnie czas, chodząc po szlakach czy nad jeziorem. Przeszliśmy jakieś 7 kilometrów, aż dotarliśmy do jeziora, przy którym chcieliśmy się rozbić. Nie spodziewaliśmy się tam żadnych ludzi. Pierwszej nocy siedzieliśmy przy ognisku. Około 22:30 dostrzegliśmy światło latarki po drugiej stronie jeziora. Prawie nigdy nikogo tam nie spotkaliśmy, więc to było dla nas dość dziwne. Z początku się tym nie przejmowaliśmy, jednak światło co jakiś czas ponownie się pojawiało i zbliżało do naszego obozu. Zaczęliśmy zastanawiać się, kto w środku nocy zrobiłby sobie spacer wokół jeziora. Nie chcieliśmy żadnych niespodziewanych gości w naszym obozie. Jedno było pewne, ta osoba lub grupa osób zmierzała wprost w naszą stronę. Poszliśmy trochę głębiej w las, zostawiając wszystkie nasze rzeczy. Wyciągnąłem z plecaka niewielką siekierę, a mój przyjaciel wyjął swoją strzelbę. Nie chcieliśmy żadnych problemów, ale musieliśmy się upewnić, że nie jest to nikt, kto mógłby nam zrobić krzywdę podczas snu. Po paru minutach w końcu światło dotarło do naszego obozu. Dostrzegliśmy mężczyznę z brodą, który wyglądał na około 40 lat. To, co utwierdziło nas w swojej przezorności, to fakt, że mężczyzna miał w dłoni strzelbę. Obszedł parę razy nasz obóz, aż w końcu wszedł do naszego namiotu. Gdy nas nie znalazł, zaczął krzyczeć. Wiem, że tu jesteście. Dlaczego nie przyjdziecie się przywitać? W bezruchu wciąż siedzieliśmy w ukryciu za krzakami około 100 metrów od obozu. Nagle mężczyzna wystrzelił w stronę lasu, a pociski minęły nas o zaledwie parę metrów. Zaczął również świecić latarką po całym lesie, aby nas zlokalizować. W końcu, w akcie prowokacji, mężczyzna podniósł plecak mojego przyjaciela i wrzucił go do ogniska. Przyjaciel miał strzelbę wycelowaną prosto w niego i zapytał mnie, czy powinien strzelić. Powiedziałem, że nie ma mowy i może jej użyć tylko wtedy, gdy mężczyzna nas znajdzie i do nas wyceluje. Na szczęście mężczyzna w końcu odpuścił. Czekaliśmy w ukryciu, aż światło latarki zniknie po drugiej stronie jeziora. Gdy to się stało, wróciliśmy po nasze rzeczy i natychmiast pobiegliśmy do samochodu. Było już około 3:00 w nocy. Gdy dobiegliśmy do auta, słońce zaczęło już wschodzić. Od razu pojechaliśmy na komisariat i zgłosiliśmy sprawę. Tutaj ta historia się kończy. Do dziś nie dostałem żadnej informacji od policji. Od tego czasu wraz z przyjacielem bardzo mocno ograniczyliśmy nasze wyprawy na kemping.